Jeżeli chodzi o tutaj dominację USDT, no to zobaczcie, mieliśmy odbicie z miejsca, które sobie ostatnio zaznaczyliśmy, czyli można powiedzieć, cała ta strefa została zebrana, okolice M50 na D1 to jest zbite. I teraz tak, jeżeli zobaczymy zejście poniżej tego poziomu, tutaj tej szarej strefy, no to naszym celem będzie zejście do dołu, tak? Czyli ta strefa, która wcześniej bardzo mocno reagowała. Dlatego mówię, że mam takie 50 na 50. Dużo lepiej, jakbym nagrywał ten market update wtorek czy środa, ale chciałem też zobaczyć, co się dzieje, nie zostawić was bez informacji, więc najwyżej dogram w środę kolejny, jak już będziemy troszkę więcej wiedzieć, bo równie dobrze z tego miejsca możemy mieć odbicie i podejście do wyższej strefy, więc tak jak mówię, 50 na 50 bardzo mocno, więc też tak jak często podkreślam, ja nie jestem spekulantem, jestem traderem, więc reaguję na swoje triggery, a moje triggery mówią mi teraz 50 na 50, więc raczej będzie mnie troszkę mniej, dlatego że nie ma przewagi na rynku. Jedyne, co jest fajne w sumie i cały czas siada nam ten scenariusz, to jest konsolidacja na dominacji Bitcoina. Więc zobaczcie, że tutaj mamy jeszcze jakiś zakres w dół do naszego wsparcia. To jest ten scenariusz, który mieliśmy wcześniej. No i tutaj czasowo też wygląda to nawet ok, bo od ostatniego dołka do topu mieliśmy 4 dni, tutaj mieliśmy 28, trzeci 5 dni, więc teraz powinno to zjeżdżać około 4-5 dni.